Znajdujemy się na farmie wiatrowej w Horodyszczu. Farma została zbudowana w roku ubiegłym, oddana do użytku w styczniu tego roku. Od roku przyszłego gmina Wisznice będzie korzystała z podatku za farmę. Jest to podatek, który my odczujemy w budżecie, ponieważ ten podatek wyniesie około, ze wszystkimi opłatami, około 1,5 miliona złotych. To jest zdecydowany zastrzyk budżetowy, który będzie można przełożyć na kolejne inwestycje, które będą realizowane w gminie Wisznice. Natomiast sam pomysł tej farmy powstał 10 lat temu, nawet więcej, 11 lat temu, kiedy pomysłodawcy, przedsiębiorcy z tego terenu przyszli z pomysłem i powiedzieli, kiedyś tu stały wiatraki, bo tak było. Rzeczywiście, zobaczcie Państwo, tutaj rzeczywiście wieje dużo bardziej niż gdzieś indziej, z tego względu, że jest tu otwarty teren bardzo duży. Gmina Wisznice od początku wierzy w energię odnawialną, od pierwszych projektów, które realizowaliśmy na kolektory słoneczne, czy wspólnie z gminami z Doliny Zielawy zrealizowana farma fotowoltaiczna. Więc dokonaliśmy wtedy zmian w planie zagospodarowania przestrzennego i po 10 latach przyniosło to efekt w postaci tej farmy. Też warto powiedzieć, że nie mieliśmy tutaj protestów, bo od początku rozmawialiśmy z mieszkańcami, mówiliśmy o tym, co planujemy i co tutaj ma powstać.